Chłopaki orzekli, że jestem osioł i zaczęli na mnie wołać. Ogórek, ogórek, kiełbasa i sznurek. Musiałem im wybić z głowy głupoty i to zajęcie wypełniło mi pierwszy dzień nauki. Następne zresztą też, bo wszystkim spodobała się wyliczanka o kiełbasie i ogórku. Nawet na placu zabaw tak na mnie wołali. Już nie byłem Jackiem, tylko ogórkiem. Wcale mi się to nie podobało. Obraziłem się na wszystkich. Przyszedłem do domu i wlazłem pod biurko. Nie zamierzałem stamtąd wyjść do końca świata. Trampek, który tu wczoraj wrzuciłem, zmienił kolor. A właściwie odzyskał go, bo był czyściutki jak prosto ze sklepu. A pewnie babcia go znalazła i wyprała. A chłopaki nadal darli się pod oknami. Ogórek, chodź na dwór! Ogórek, weź piłkę! Ogórek, ogórek! Na całą ulicę tak się wydzierali, żeby nawet psy wiedziały, jak za mną szczekać. Wreszcie Wojtek nie wytrzymał i wyjrzał przez okno. Miałem nadzieję, że da im do wiwatu, albo przynajmniej obleje wodą wrzaskunów jednych. Nadstawiłem ucha i oto co usłyszałem. Tu nie ma żadnego ogórka. Jest tylko korniszonek, mały, kwaśny ogóreczek. Chodźcie i wyciągnijcie go spod biurka, bo zostanie tu do końca świata albo i dłużej. Korniszonek. No, no. Chłopakom bardzo się spodobało, a mnie jeszcze bardziej. No, korniszonek to w końcu też ogórek, a brzmi o wiele lepiej. I w ten sposób zostałem korniszonkiem. Tylko mojej pani w szkole, ze względu na jej fiołkowe oczy, pozwalam nazywać się Ogórskim. Ale tylko raz dziennie podczas sprawdzania listy obecności. Ogórski. Coś takiego. W dalszym ciągu mam wrażenie, że to słowo jest ważniejsze od innych i nie należy go nadużywać. Każdego ranka przed wyjściem babcia przekonuje mnie, że w szkole dzieje się mnóstwo ciekawych rzeczy, tylko muszę na nie cierpliwie poczekać. Zaciskam więc zęby i czekam. Słucham jednym uchem i spoglądam na panią kątem oka. Resztę uwagi skupiam na oknie, bo niby gdzie mają dziać się ciekawe rzeczy, jeśli nie za oknem? Nasza pani jest ładna, ale nie życiowa. Nie pozwala biegać, krzyczeć i bić się. Każe siedzieć w ławkach i słuchać tego, co ma do powiedzenia. Zna bardzo dużo słów. Połowy z nich nie rozumiem. Muszę przyznać, że jest w tym lepsza od mojej mamy. Z rosnącym zniecierpliwieniem czekam, aż otworzą się drzwi i wpadnie zdenerwowany pan dyrektor, by oznajmić, że w szkole jest pożar albo złodzieje. Albo jedno i drugie, co najbardziej by mi odpowiadało. Będzie szukał ochotników, którzy pomogą mu fachowo opanować sytuację. Byłem gotów na wszystko. Chciałem pierwszy rzucić się na pomoc, żeby moja pani zobaczyła, jaki jestem dzielny.
Niestety. Ta szkoła okazała się jakaś dziwna, zupełnie nieciekawa. Jeszcze się łudzę, że może z okazji rozpoczęcia roku szkolnego złodzieje dali nam spokój, a potem będzie już lepiej. Aby zapełnić czymś pusty czas, rysuję na ławce kreski i zaznaczam na nich odległość do końca kosmosu i z powrotem. To trudne, bo pani cały czas gada i przeszkadza mi w obliczeniach. Ciągle muszę zaczynać od nowa. Już wiem, że najważniejszą rzeczą w moim tornistrze jest dzienniczek. Codziennie po pierwszej przerwie pani mówi: Korniszonku, daj dzienniczek. Dorośli nadają przedmiotom nazwy wprowadzające w błąd. Byłem święcie przekonany, że jeśli dzienniczek, to z pewnością służy do opisywania, jak pięknie minął dziecku szkolny dzień. A że wokół mnie dzieje się zawsze najwięcej, no nic dziwnego, że pani poświęca wiele czasu na opisanie wszystkiego. Bądź, synku, aktywny, powiedziała przecież mama. Pokaż, że jesteś mądrym chłopcem. Zgodnie z poleceniem staram się być najaktywniejszy ze wszystkich chłopaków. Zająłem się ustalaniem terminarza rozgrywek ligowych na korytarzu. Biorąc pod uwagę, że po tygodniu włączyli się do gry chłopaki z drugich, a potem i trzecich klas, mam pełne ręce roboty i jestem najbardziej zapracowanym facetem w szkole. Ponadto cały czas rozglądam się za bandytami, którzy niewątpliwie kiedyś się tu pojawią. I co nawet w szkole jest nie do uniknięcia, wyrównuję podwórkowe porachunki. To ostatnie zajęcie daje mi wiele satysfakcji, bo na terenie szkoły ograniczona jest możliwość ucieczki moich przeciwników. Dopadłem wszystkich. I Janika, który w zeszłym roku przedziurawił mi piłkę, i Robercika, który 3 lata temu zepchnął mnie z huśtawki, nie mówiąc już o Danielu, z którym znamy się od pieluch i bijemy za każdym razem, gdy tylko się spotkamy. Nieważne o co. To takie nasze wspólne hobby. No, pani ma co opisywać. Tata każe mi brać przykład z Wojtka. Łatwo powiedzieć. Pewnie, że chciałbym wziąć z niego przykład i mieć już wąsy. Gdybym je miał, też dawałbym sobie ze wszystkim radę. Ale mnie niestety nie chcą rosnąć i na razie muszę zasłaniać się bratem. Jego wzrost, waga i wąsy to istotne argumenty podczas kłótni z chłopakami. Dotknij mnie, to powiem mojemu bratu! Wołam, jak widzę, że nie mam szans. <laughs> Działa. Przekonałem się o tym już wiele razy. Najgorszym zawadiakom opadają ręce. A najlepsze jest to, że nikt nie nazwie mnie maminsynkiem i skarżypytą. Szczerze mówiąc, na Wojtka nie mam co liczyć podczas walk na placu zabaw. Sam musiałbym go chyba bronić. Wojtek przynosi same piątki i szóstki, a w dzienniczku nie ma ani jednej uwagi. Tłumaczyłem tacie, że chodzę do bardziej wymagającej szkoły, gdzie nie stawiają tak łatwo piątek.
Za to uwagi wpisują z byle powodu. No, tata tylko wzdycha i kręci głową. Ilość westchnień wskazuje na to, że rozumie moją sytuację i nie ma złudzeń. Chciałbym, żeby i do mnie mówił: liczę na ciebie, synu. Ale jak dotąd te słowa nie mogą mu się przecisnąć przez gardło. Nic dziwnego. Wystarczy, że popatrzy na moje zeszyty i już wie, że nikt mi nie pozwoli kierować rakietą. Jeszcze bym ją zepsuł, a on musiałby płacić. Siedzę w niewygodnej ławce i jednym okiem wpatruję się w okno, drugim w drzwi, a pani pewnie myśli, że mam zeza. Maluję na tablicy haczyki i każe nam marnować czas na wrysowywanie ich do zeszytu. Mało tego, że pokrzywione, to jeszcze koniecznie muszą się znaleźć w odpowiedniej linijce, bo inaczej nie znaczą tego, co niby znaczą. Już nie mogę doczekać się tego pożaru i złodziei. Mam nadzieję, że babcia miała rację. Płakać mi się chce, ale czekam. Czy znacie kogoś równie cierpliwego? Całe szczęście, że w tej szkole pełno jest chłopaków, którzy tak jak ja czekają na coś, co się dopiero zdarzy. Tylko jeden mamlas przychodzi do szkoły, żeby się uczyć tych zawijasków. Dla niego ciekawe rzeczy to wyrazy z U. Uwierzycie? Dla pozostałych chłopaków najciekawsze są przerwy. Jak dzwoni dzwonek, to zaraz lecimy się bić. I tak prawdę mówiąc, tylko to jest fajne w szkole. A potem wszyscy oszukują, żeby pani nie zorientowała się, czyja była wina. Im który lepiej kłamie, tym ma mniej uwag w dzienniczku i większe poważanie wśród chłopaków. Szkoda, że pani coraz rzadziej daje się nabierać. Cokolwiek się dzieje, zaraz patrzy na mnie. I na ogół ma rację. To chyba jakaś kobieca intuicja. Ogólnie jestem zadowolony ze szkoły. Umiem już bić się na pięści i kłamać bez mrugnięcia okiem. Szkoda tylko, że trzeba tracić tyle czasu na pisanie literek i słuchanie wierszyków o dziewczynkach, które w piątek robią pranie. Cóż to obchodzi takiego faceta jak ja? Oczywista strata czasu. Ile pięknych bujek można by stoczyć, gdyby nie pani, która zupełnie nie rozumie, co naprawdę interesuje chłopaków. Mijają dni, a ja wciąż nie mogę pojąć, po co komu szkoła, skoro wygodniejszy do nauki wszystkich pięknych rzeczy jest plac zabaw.